Siemano mordeczki, znowu wędkarstwo podlodowe, ale tym razem będziemy łowić na dużo głębszej wodzie, stara kopalnia i okonie na blaszki, taki jest cel. A idziemy teraz w miejsce, gdzie jest dużo zaczepów, dużo podwodnej roślinności, ale jest pewnego rodzaju nowość na kanale, jeśli chodzi o filmy spod lodu. A chodzi o to, że Kacperek kupił echosondę, która się nazywa jak?
Garmin Striker Cast GPS.
O kurde! I dzięki temu będziemy grać dzisiaj w grę komputerową. W zasadzie łowi się na blaszki spod lodu, ale dzisiaj chcę połowić na gumy, ponieważ dzięki tej echosondzie widać ryby, które są przyklejone do dna i fajnie wychodzą do góry za przynętą, właśnie na gumę. Wiadomo, ja wolę łowić zawsze bez echosondy, ale jak już łowiliśmy tutaj tyle razy, no to dla urozmaicenia po prostu, żeby uatrakcyjnić sobie wędkowanie, będziemy używać tej oto echosondy.
Zanim jednak zaczniemy łowić za pomocą echosondy, zobaczcie, co udało się złowić dzień wcześniej, kiedy pogoda była zupełnie inna, słoneczna, a okonie brały jak wściekłe.
Ale są takie brania, że rzeczywiście nie czuć, a siedzi. O, ale strzelił teraz, człowieku. Oj, nie wiem, czy nie będzie ciutkę większy, wiesz? Ech, kurde, oszukują. No ja też taki miarowy. Kolejny, ty.
No, dobra dziurka.
A na końcu biorą największe ponoć z dziury. Ten jeszcze duży nie będzie chyba. Stary, kolejny, szósty już z tej dziury. Jest. Piękny strzał. Rybka może nie za wielka, ale jest. Takich szkrabków jak ten można się obłowić, ale wiadomo, apetyt rośnie w miarę jedzenia. O, chyba miałem rybę i chciałoby się łowić po prostu większe ryby. Także zaraz założymy większą blachę. Nawet zrobię to teraz. O, jest kolejny. No może jeszcze pobawię się trochę w tej dziurze, bo faktycznie są tu ryby. Kolejny. No, trafiłem w dobrą dziurę. Trzeba przyznać, że dobra dziura. Bo tutaj lecą jeden po drugim. O, i ten większy nawet troszkę. Nastroszył. Taki okonek. Przy samym dnie biorą. O, i kolejny. No, widzicie, jak się trafiło? Nie wiem, czy ten nie będzie największy. No. Też taki pod 20. Wszystkie są jaśniutkie, prawda? Bo tutaj bardzo czysta woda.
Kolejny, ale rzeźnia. Jedna dziura. Cały czas jedna. Dopóki mi nie spadnie okoń albo nie odejdzie ławica, to będą brały. To jest 7 metrów, one się tak nie płoszą, jak się jednego wyciąga. Czyli jednak może od miejsca zależy bardziej niż od pogody. To czy biorą, czy nie. Dzisiaj wiele dziur przewierciliśmy i dopiero tutaj jest naprawdę fajnie, że są brania regularnie. O, było branie, widziałem. Na szczytówce, bo to było mega delikatne. I kolejny. No, mam tutaj zabawę, nie powiem. Naprawdę dużo tu ich siedzi. Ale niestety wszystkie ten sam rocznik. Jest kolejny. Ten malutki chyba. Kolejny. To nie jest woda PZW, więc mogę sobie je tak trzymać. Jest na plusie, więc na pewno nic się im nie stanie. Jak się skończą brania, to je wypuścimy. Może jakaś babcia tu się ich czai. Trzeba ją złapać najpierw. Na sam koniec żerowania potrafi trafić. Duży się trafić. O, jest. Spadł, niestety. No to teraz się mogą skończyć brania, jak spadnie ryba. Czasem jak się trafi w dziurę, to jest tych rybek trochę, nie? Wypuszczamy je, bo odpłynęła ławica. Do tej samej dziury już. Ale ich było trochę, no. Zabawa była, tylko założę teraz większą blaszkę, żeby dorwać większego.
7-6 metra, woda masz, zaraz temperatura się ustawi. No ale widzicie, łąka jest na dnie.
Tak, jakaś roślinność właśnie przy samym dnie. Ale tu jeszcze nie ma tej gęstej łąki, w innej jakiejś dziurze musiała być. Pamiętam, że...
Ale tu już się rysuje, widać, że są krzaczki, rysują się.
Ale jest faktycznie jakiś krzaczek. No dobra.
No zaraz zobaczymy, czy tu ryba będzie.
By było widać, jakby były przyklejone do dna, nie? Takie żółte, podniesione. Chociaż one się podnoszą często, jak przynęta się spuszcza do dna.
No zaraz puścimy, przejdę do dna, zobaczymy.
Na razie założyłem bardzo naturalny kolor tego Buddy. Trzeba kombinować, jak na blaszki biorą małe, to może na gumę wyjedzie większy.
Tu jest ryba w toni zawieszona.
Tak?
No.
Szczupak może.
Może być szczupak mały. No to jest ryba na 100%.
Typa.
Jest, brawo.
Ty, to był okoń.
Widzicie?
Jak bardzo wysoko był podniesiony, nie?
Zobaczcie, jak wysoko był podniesiony okoń. No i Dawid gra w grę w komputerową, idzie mu dobrze.
Ale jazda. Stał, kurde, na drugim metrze.
On stał tutaj, o, tu macie piąty, to gdzieś drugi metr, myślę, albo nawet jeszcze płycej.
Kilka się podniosło. Kilka. Jest.
Czas troszeczkę podnieść gabaryt przynęty. Może to zredukuje tą ilość małych ryb. Chcę coś takiego założyć. To jest GF1 7 cm. Trzeba się w końcu spróbować dobrać do tych większych ryb. O, idzie coś mi. Ale niestety nie uderzyło w przynętę. No ta siódemka dla tych okoni dwudziestaków to chyba jest przerażająca. Chciałyby ją zjeść, ale nie mogą. No, ale mam nadzieję, że w końcu wyjedzie w takim razie większy. Dzięki temu, że te małe nie uderzają. Jest. Kurde, był na siódemkę. W końcu. Ale spadł. Mógł być większy, coś tak czuję na wędce, troszkę inny opór. Jak na razie GF1 7 cm redukuje liczbę małych okoni, bo w zasadzie jeszcze nic nie złowiłem. Miałem, myślę, jedną dużą rybę, która spadła szybko. No i teraz idziemy na najgłębszą wodę na tej wodzie. Jest tam około 11 metrów głębokości. Mogą być te największe byki na zimowisku. Szukamy strasznie z całych sił tych okoni, kombinujemy z blaszek, zmieniamy na gumy, później na coraz większe przynęty. Ale na razie nie przynosi to rezultatu. Ale może przyniesie. To jeszcze nie koniec. Jest. No zmieniłem na szczupak. Popatrzcie, swój ogon zjadł. I tak wygląda poległy w bitwie. No ja nie ukrywam, też poległem. Niestety na sam koniec nie udało się przebić przez te małe okonie. W zasadzie nic nie udało się większego złowić w tym filmie. Totalna klapa, totalna porażka. Ale mam nadzieję, że mimo wszystko i tak się podobało. Pewnie jeszcze tutaj przyjadę nie raz, nie dwa na tą wodę, ale czas zwiedzać kolejne zbiorniki, więc pewnie będzie więcej nowych wód w kolejnych filmach. Tymczasem żegnamy się z wami. No co chcesz powiedzieć może na koniec, no? Nie udało się przebić. Nie złapałeś dużego okonia. I ja też nie.
No nie udało się.
Nikt w zasadzie nie złapał.
Nikt z nas nie złapał, jesteśmy do dupy. Nie nadajemy się do łowienia. Sprzedam echosondy Garmina, bo miała sama ryby łowić.
Czas się przebranżowić i zbierać znaczki pocztowe. <laughs> Trzymajcie się, połamania kija i do zobaczenia w kolejnych filmach. Sayonara.